Dzień dobry moi drodzy, u mnie jest godzina, o, akurat jedenasta. Bierzemy się za śniadanko. Na śniadanie mam tutaj już na patelni trzy jajka, trzy jajka, do tego wszystkiego dwie kromki chleba, akurat moja kupiła taki, o właśnie taki, żytni, naprawdę bardzo dobry, bardzo dobry w smaku. No i co? Jest uważany za zdrowy. No ja już czując, czując ten chleb, on ma taki fajny, specyficzny zapach, no i już jestem dużo zdrowszy, nie? Jeżeli chodzi o kalorie tego posiłku, to macie gdzieś tutaj. Yy, no i co? Tak jak wam mówiłem przed chwilą, już jak tylko powącham ten chleb, to jest taki... A! Już się czuję zdrowszy, nie? Do tego wszystkiego wpada moja suplementacja. Kupiłem sobie taki mały pilborsik. Nie będę pokazywał firmy, bo to nie jest reklama. Dopiero go kupiłem. Ale tak to wygląda. Sporo tego. Szkoda, że nie jest to po prostu większe. Bo nie, nie wszystko mi się zmieściło. Ale cóż, potestujemy, zobaczymy. Do tego wszystkiego półtora litra wody e, razem z elektrolitami. Elektrolity w którymś odcinku Wam pokazywałem. Jakbyście chcieli zobaczyć jeszcze raz, to Wam pokażę. Piję to ze względu na to, że już robi się troszeczkę cieplej, chociaż po dzisiejszym dniu tego nie widać, ale raczej jestem osobą, która dosyć mocno się poci w upały. Także, żeby tych elektrolitów nie zabrakło, to będę je sobie konsumował. Żebyście nie pomyśleli, że wstaję o godzinie jedenastej. Jest niedziela, dzień wyborów, także przed śniadaniem poszliśmy sobie zagłosować. Poszliśmy na krótki spacer, także już na początku dnia mam cztery tysiące kroków. Do dobicia zostało jeszcze jedenaście. Także cały dzień przede mną. Dzisiaj, yy, dzisiaj jest to yy, przeniesienie treningu z godzin porannych na godziny popołudniowe, już takie nocne, wieczorne. Także na siłownię idziemy o godzinie dwudziestej drugiej, dwudziestej trzeciej, coś w tym stylu. Ale wszystko po kolei pokażę Wam na początku cały mój dzień jedzenia. Tak jak widzieliście, na śniadanie trzy jajka, dwie kromki chleba żytniego. Tak to się chyba, tak on się chyba, taki on chyba jest. Mm, bardzo lubię. E, tylko ma sporo kalorii, sporo tłuszczu, ale ma też błonnik, który no pomaga. Wiemy w czym. Zabieram się za jedzenie i widzimy się w następnym posiłku.
U mnie dochodzi godzina piętnasta. Biorę się za posiłek numer dwa. Jak widzicie, zrobiłem sobie mm, frytki. To są frytki stekowe, tak się nazywają. Do tego wszystkiego sto pięćdziesiąt gramów fasoli czerwonej, no i dwieście gramów steka. No i żeby zachować równowagę we wszechświecie, to dodam sobie jeszcze nowy smak Jopro, ee, wanilia i biszkopt. Wizualizacja smaku, wanilia i biszkopt. Już próbowałem, bardzo dobry. Ee, no i pamiętajcie, że ja staram się łączyć takie niepopularne rzeczy typu niezdrowy jogurt ze zdrowym w miarę jedzeniem, bo to mi po prostu pozwala być na tej diecie, trzymać się ilości kalorii, bo moim zdaniem o to w tym wszystkim chodzi. Moi drodzy, w dzisiejszym vlogu dochodzi godzina dwudziesta, czyli czas na jakąś kolację. A jeżeli chodzi o moją kolację, to będą to dwa tosty, tak jak widzicie tutaj. Wyjątkowo dzisiaj ich nie spaliłem, bo pilnowałem czasu. Dwie i pół minuty w opiekaczu. Jest tutaj szynka, ser niskotłuszczowy, cebula i pieczarki. Do tego wszystkiego wpadnie ketchup. To nie jest taki ketchup jak do tej pory niskowęglowodanowy, bo takiego mi po prostu zabrakło. Mam taki, także zjem właśnie taki. Bardzo fajnie zjeść takie coś typu ketchup przed treningiem, ze względu na to, że ma trochę sodu w sobie, a sód pomaga w pompie. Ogólnie kiedyś na internetach był taki trend, że ludzie brali miód z solą chyba, czy samą sól, już nie pamiętam. Brali to jako przedtreningówkę. No i jak możecie się domyślać, mieli fajną pompę. Ale ja nie będę tego, nie będę tego uskuteczniał. U mnie przed treningówką jest Monster. Zrobiłem już dzisiaj coś koło osiemnastu tysięcy kroków. Myślę, że na siłowni dobiję między dwa a trzy tysiące. Będzie coś koło dwudziestu, dwudziestu jeden, czyli naprawdę bardzo aktywny dzień. Mimo tego, że był to taki dzień, wiecie, wolny. Yy, także udało mi się nabić właśnie tyle kroków. Nie byłem na rowerze, bo pada deszcz. Dwa razy byłem, byliśmy na spacerze i dwa razy zmokliśmy. Także mimo tego, że była niesprzyjająca pogoda, to udało się ruszyć tyłek i trochę, trochę po prostu się ruszyć.
Nabić te aktywności po prostu. No w takich czasach na pewno przydałoby mi się, mm, przydałby mi się karnet na moją lokalną siłownię. No ale wiecie, deszczowych dni w lato będzie raczej mniej niż więcej. Także mam nadzieję, że to się więcej nie powtórzy albo będzie powtarzać się bardzo rzadko. Więc co? Jem sobie mm, kolację. Wypiję też pewnie z litr wody i widzimy się już na sali treningowej. Moi drodzy, jeżeli chodzi o temat treningowy, no to po pierwsze godzina, lekko po dwudziestej trzeciej. No i tak będzie się prezentować mój, e, mój trening. Pierwsze to rozpiętki na, e, na bramie, drugie to wyciskanie e, hantli na płaskiej ławce i tutaj zaczniemy sobie od czterdzieści siedem i pół, potem skoczymy sobie na maszynę do wyciskania, no i na samym końcu zrobimy sobie chest fly. Tak jak Wam kilka razy już mówiłem, trening na wieczór ma swoje plusy. Na pewno plus jest taki, że mamy troszeczkę więcej kalorii w układzie. No i ogólnie czuję się taki trochę, troszeczkę bardziej rozruszany. No ale są też minusy. Jest trochę ludzi, także nie mogę być taki, wiecie, nie? Otwarty z nagrywaniem. E, nigdy mi się chyba nie zdarzyło, żeby ktoś mnie tutaj opieprzał za nagrywanie, ale wiecie jak to jest, nie? Część ludzi, e, części ludzi to przeszkadza, nic nie mówią, a potem są jakieś takie dziwne komentarze czy coś w tym stylu. Także ja zawsze wolę nagrywać, jak nikogo nie ma. E, no i co? No drugim minusem jest takie, że pójdę pewnie do pierwszej spać, także no wiecie, nie? Regeneracja będzie narażona na jakieś takie nieprzewidziane, <laughs> nieprzewidziane, no będzie po prostu krótsze niż powinno, nie? No i co? Zanim e, zabiorę się za pierwsze ćwiczenie, delikatna rozgrzeweczka.
Dzisiejsze cztery serie kończę na ciężarze czterdziestu kilo. O, tam będziecie widzieć dwadzieścia, dwadzieścia na stronę. No i co? Używam takiego uchwytu z tego względu, że mam troszeczkę takiej mobilności. Bo jak mam taki metalowy, no to tej mobilności po prostu nie ma. No i możecie spytać, dlaczego robię na ławce. Są dwa powody. Tak chyba będzie mnie lepiej widać. Po pierwsze, jak mamy ten ruchaj, ruch tutaj, ruchaj, tak, ruchaj Bartek, ruchaj, kurwa. <laughs> Ruchaj, tak. Jak mamy ten ruch tutaj do góry, to nie znika nam napięcie. Nie jesteście w stanie tego e, osiągnąć na hantlach. E, a po drugie, przez cały, cały ten ruch tutaj na zewnątrz mamy takie samo napięcie. Jest to inaczej niż, niż jak mamy hantle, bo tylko wyjdziemy poza tutaj, jakby tutaj w tym ruchu jest spoko, w tej fazie ruchu, ale im bardziej wyjdziemy do góry, tym robi nam się tutaj, e, co nam się robi? No ruchaj nam się robi. E, robi nam się tutaj inna dźwignia i ucieka to napięcie, ale e, robienie hantlami ma też swoje plusy. Ze względu na to, że jak robimy tutaj na bramie, to ten ciężar jakby ciągnie nas w tą stronę, nie? Jakby tu jest ramię tego, tego ruchu, jakby ciągnie nas w tamtą stronę. A jak robimy sobie na hantlach, tak zrobimy ten ruch tutaj, to ten ciężar jakby ciągnie nas w dół. Nie ciągnie nas na bok, tylko ciągnie nas tutaj w dół. Nie wiem, czy część z Was widzi różnicę, ja widzę różnicę. Z tego względu mówię, no jak jest, jak ja to czuję. I wydaje mi się, że to ciągnięcie w dół jest dużo lepsze niż to ciągnięcie w bok, ale łącząc to z tym plusem wyciągu, że jakby napięcie małym przez cały ruch, dlatego się na to decyduję. Nie wiem, czy jest to lepsze, czy jest to gorsze, nigdy się w to nie zagłębiałem, ale kolejnym minusem tej bramy, jeżeli macie już taką sfatygowaną bramę, ja miałem nadzieję, że ta, ta taka nie jest, ale linki od, yy, od wszystkich bram, jak są już takie sfatygowane, one potrafią być takie troszeczkę krzywe. Jak przechodzi to przez, przez to koło, yy, to po prostu to czuć, że jest takie, takie zwiększenie obciążenia i, yy, i spadek tego obciążenia. I to jest takie, wiecie, robicie ruch i jest nagle taki, taki ruch, wiecie, jakby coś wam uskoczyło. Także nie do końca te linki są spoko, ale dla urozmaicenia i dlatego, żeby napięcie było w stu procentach przez cały ruch, dlatego się decyduję właśnie na linki na bramie. No i tak jak wam No i tak jak Wam czasem mówię, szukam troszeczkę urozmaicenia w tych treningach, mimo tego, że no już nie wiem, osiem tygodni mam ten sam plan i już takie czuję, wiecie, coś już by się zmieniło, to jeszcze muszę wytrzymać pięć tygodni, tak żeby, tak żeby mieć te przynajmniej trzy miesiące benefitów z tego planu. Także jednym z takich moich tipów, jeżeli chodzi o, o taką nudę na treningu, jest zmiana sobie, zmiana mm, kolejności ćwiczeń. Zazwyczaj robiłem sobie właśnie e, rozpiętki na, e, na skośnej, na bramie i wchodziłem sobie na hantelki, bo hantelki to jest jakby dzisiaj moje główne ćwiczenie, ale dzisiaj zrobię sobie troszeczkę inaczej i będę wyciskał na maszynie tej, którą widzicie za mną. Zrobię sobie takie drugie ćwiczenie i bardzo możliwe, że tym ruchem poświęcę trochę kilogramów z wyciskania na, na hantlach na płaskiej, ale zobaczymy. Jeżeli macie takie problemy jak ja, że już troszeczkę Wam się nudzi na treningu, no to spróbujcie zastosować tą metodę. No, jesteście na redukcji, także jak podniesiecie trochę mniej, to się tak naprawdę nic nie stanie. Mięśnie i tak w małej, i tak Wam za dużo nie urosną, jak jesteście na redukcji. A żeby przytrzymać plan jeszcze pięć tygodni, no to ja właśnie takie coś zastosuję u siebie. Jest takie stare powiedzenie, żeby za każdym razem szokować mięśnie i to podejście też można uznać, że to za taki szok dla mięśni. Oczywiście traktujcie to, co mówię, z przymrużeniem oka, bo mięśnie raczej nie mają uczuć, <laughs> tylko po prostu pod innym kątem atakujecie. E, robicie ten sam ruch, tylko w innej kolejności. Mięśnie są troszeczkę inaczej zmęczone. Tutaj na pewno trochę, trochę bardziej czułem triceps, ale klata też w tych ostatnich powtórzeniach odpadła. Także nie do końca to jest tak, że mięśnie lubią e, albo rosną, jak są zaskakiwane, bo część ludzi nawet stosuje tą metodę i trenuje na każdym treningu inne ćwiczenia. Nie do końca tak jest.
Gdyby tak było, no to już większość ludzi, którzy odnieśli sukces w tym sporcie, by tak robiło. Takie systematyczne dodawanie i przekraczanie barier w danym ćwiczeniu pozwala Wam na lepszy po prostu progres. A jeżeli pojawi się troszeczkę nudy, no to możecie zmienić kolejność, ale nadal robicie te same ćwiczenia i dlatego ja się wzbraniam przed e, zmianą tego planu. Sorry, bo ręce, ręce mam spompowane od razu po, po serii. Wziąłem kamerę w dłoń. E, no, dlatego trzymam się tego planu do połowy roku. Od połowy roku na pewno wrzucimy coś nowego, tak żeby troszeczkę urozmaicić i żeby zszokować moje mięśnie. No i jeżeli macie Apple Watcha i aplikację Heavy, no to możecie trackować sobie swój trening na zegarku. Tutaj jak widzicie, w ostatniej serii miałem sto dziesięć na cztery. Nie do końca jestem zadowolony z tego, z tego ciężaru, bo kiedyś latało dużo więcej, no ale jest jak jest. No i co? Podsumowując jednym słowem, zostałem pokonany. pięćdziesiąt dwa i pół poszło na... W trzeciej serii poszło na sześć razy. Był zapas na jeden, ale poszłoby siedem, ale mam sześć. No i zamiast dołożyć piątkę na pięćdziesiąt siedem i pół, dołożyłem po dwa i pół na, e, na górę z jednej strony, po dwa i pół. No i mam pięćdziesiąt pięć na stronę razy pięć. Był zapas też na jedną sztukę, ale ech. No nic. Mam zadanie na następne dni, tygodnie, może miesiące, żeby to poszło tak samo jak e, drugie ćwiczenie dzisiaj, czyli no to akurat było jako trzecie, teraz pójść jako, tak jakby poszło jako drugie. No wiecie, o co mi chodzi.
Moi drodzy, jeżeli chodzi o mój dzisiejszy trening, to była to godzina dwadzieścia siedem minut. Tak jak widzicie na ekranie, zrobiłem szesnaście, czternaście serii, bo odpuściłem sobie dwie serie na no, tego ostatniego ćwiczenia. Już czuję się dosyć zmęczony, bo jest już sto dwadzieścia pierwsza, a myślę, że i tak czternaście serii na klatę to bardzo spoko. Eee, bardzo fajny trening. Nie powiedziałem wam tego, że w sobotę, czyli wczo-, przedwczoraj, no ale wczoraj, bo to jest jakby niedzielny trening, byłem na komunii, także ten trening aktualny dzisiaj był robiony na pozostałościach sernika i karpatki, e, ale nic to nie dało, szkoda tych hantli. No ale co, tak jak wam mówiłem, jest to też, e, jakiś rodzaj progresu, e, że jeżeli byliście nastawieni na to drugie ćwiczenie, u mnie to, była, to było wyciskanie hantli, no to jeżeli przerzucicie sobie hiera-, <laughs> hier-, <laughs> jeżeli przerzucicie sobie hierarchię tych wszystkich waszych ćwiczeń, e, no i wyląduje to ćwiczenie na trzecim miejscu i no nie dociągacie, no to jeżeli w którymś momencie dociągniecie i popracujecie nad tym, żeby dociągnąć, no to jest to też progres. Wiadomo, że na redukcji, e, ta siła nie będzie szła do przodu. Jeżeli zrobię to za miesiąc, to będę bardzo zadowolony, a jeżeli nie, no to cóż. I tak bywa. Najważniejsze jest to, żebyście z treningu na trening starali się przynajmniej zostać na tej po-, na tym poziomie siły, jeżeli jesteście na redukcji. I od czasu do czasu spróbować sobie coś innego, dołożyć coś więcej, zrobić trochę więcej powtórzeń, e, tak żeby ten progres, e, został, bo to chroni wasze mięśnie. To chroni wasze mięśnie i dzięki, e, dzięki temu, że chodzicie na siłownię, jest ten wysiłek, e, e, siłowy, w sensie takim, że wiecie, no oporowy, e, no to po prostu więcej mięśni wam zostaje na, na koniec redukcji i nie macie takiej sylwetki skinny fat, nie? Moim zdaniem jest to najgorsza sylwetka. Ja jeszcze walczę z tym, żeby, e, skóra na brzuchu nie została, nie, nie była obwiśnięta, także ja przedłużam sobie tą redukcję jak najbardziej mogę, bo nie chcę skończyć z, z obwiśniętą skórą. Zobaczymy, jak to będzie. E, no ale co? E, Rozpiętki omówiłem. Omówiłem drugie moje ćwiczenie, czyli wyciskanie na maszynie. Omówiłem wyciskanie hantli na płaskiej. Trochę szkoda jeszcze, jak zakładałem te moje paski na, na hantle tutaj, nie? No to te, te krążki są delikatnie większe i są przesunięte, były przesunięte w którąś ze stron. I ja tą przesuniętą stroną e, na hantli dociskałem sobie tutaj do klatki. No i to nie był też taki ruch w stu procentach, wiecie, do klatki, tylko troszeczkę brakowało, bo ten, ten krążek tutaj był. Także na przyszłość lepiej złapać tak, żeby ten krążek wystawał w drugą stronę, albo żeby był na środku po prostu, nie? No, no i co, w ostatnim ćwiczeniu zrobiłem dwie serie. Ja jestem zadowolony z treningu i co? Na pewno potrzebuję prysznica i widzimy się w moim ostatnim posiłku.
Ze względu na to, że u mnie już wszyscy śpią, także na szybko pokażę Wam śniadanko i się żegnamy. Może nie śniadanko, ale kolację jem dokładnie o godzinie drugiej. No i tak jak widzicie, mam tutaj zrobione dwa tosty i dzisiejszy dzień kończę z kalorycznością trzy tysiące sześćdziesiąt dwie kalorie. Do tego wszystkiego, do tego wszystkiego wezmę sobie jeszcze dwie porcje kreatyny i popiję to Iced Tea Freeway z Lidla, smak cytrynowy, oczywiście zero. Także, także tak jak mówiłem, nie będę tutaj nikogo budził u mnie. Dzięki, że byliście i zapraszam Was już jutro.